Szanowni mieszkańcy Małomic, nazywam się Anna Borys-Gorzków i startuję do Rady Miejskiej z okręgu numer 7, obejmującego ulicę Jana Pawła II od numeru 1 do 28 i ulicę Fabryczną. Nie należę do żadnego ugrupowania politycznego. Kandyduję, ponieważ nie chcę być jak do tej pory bierną obserwatorką tego, co dzieje się w miejscu, w którym mieszkam praktycznie od urodzenia. Pragnę, abyście Państwo, jako mieszkańcy naszej gminy, na nowo poczuli, że przedstawiciele samorządu są dla nas wszystkich, że mają nam służyć, liczyć się z naszym głosem. Dostrzegam dobre zmiany w naszym mieście, ale jest jeszcze wiele problemów wpływających na niedostatecznie godne życie nas wszystkich. Posiadam wiele pomysłów i wizji na konieczny dalszy rozwój Małomic, których nie będę przedstawiała w formie obietnic przedwyborczych, lecz jako sprawy priorytetowe, mocno i konsekwentnie dążyła do ich realizacji. Zagwarantować nic nie mogę, ale obiecuję, że zrobię wszystko, by żyło się lepiej. Dlatego proszę o Twoje poparcie w dniu wyborów.